Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Sąsiedzi z Piekła Rodem. Skończcie już podejście czwarte do tego odcinka, ponieważ zawsze łapie mnie mamuśka, kiedy kończę zbierać klej. Także tutaj uznam, że będziemy to pokazywać i po prostu pójdziemy od razu prawidłowo. Dobra, chowaj się do rudy i pasowałoby to wszystko ładnie przeczekać. Co ogólnie byłem bardzo blisko ukończenia tego odcinka z sukcesem, tylko że no trzy razy mamuśka mnie tu przy maszynie złapała z automatem, a trzy maszynie z automatem, taką masą maślaną przy tym automacie z klejem. Więc no niestety tutaj uznałem, że naprawdę nie ma co tego pokazywać i warto zrobić od początku po prostu. Zwłaszcza bo około 2 minutki czy coś koło tego, więc strata niewielka. No i tu się chowaj, Woody. Teraz mamusia się obudzi, a Woody łatwo zgadnie z automatu klej. No, ładnie spać mamuśka. Dobra, poszła. I tutaj. Idealnie niemalże. Dobra, bierz to. Jeszcze troszeczkę, śmiało. Dobra. I wycofuj się. O kurczę, tędy trzeba. Tam mi się Rottweiler, więc będzie to bardzo zły pomysł. Ale tutaj mi nic nie grozi. Dobra, guma i harpun. Oraz pluszak z wyrzutnią. Teraz ręcznik można podmienić. I chyba wejdzie combo pięciokrotne, coś mi się wydaje, że każdy żart się odpali nam niemalże idealnie. A i to poczekam, aż sąsiad zostanie wezwany przed osobę mamuśki i może uda się poduszkę wsadzić. A przecież to byłoby bardzo tutaj, no, myślę, że korzystne, chociaż może to będzie szybsze, że tutaj ten krem do protez na skrzyneczce. No sprawdzimy zaraz. Dobra, idźcie. Ma kłaść to Woody, śmiało. Dobra. Jedna kamerka, chyba to wszystko zrobiłem, co go się dało zrobić. I pytanie, czy będzie policzone z bonusem, czy bez? Bo to myślę, że właśnie przez to nie mieliśmy 6 na 6, tylko 5 na 6.
Ponieważ to było liczone tak trochę osobno, tak? O, widzicie? Zobaczcie, 3 na 6 jest. I tu jest jeden, drugi, trzeci dowcip. Czyli o to chodziło właśnie. Po prostu robiłem osobno i było wtedy 5 na 6. Także to była przyczyna, dla której to nie udało mi się tego robić skutecznie. Teraz już jednak no możemy podziwiać skalę naszego zniszczenia. Wobec sąsiada jest, słuchajcie, prawdopodobnie mamusia z nami już zostanie na stałe. Aczkolwiek to może być tylko na korzyść, tak szczerze powiedziawszy. Oj, sąsiedzie, biedaczysko. Trochę sobie z tą sztangą nie radzisz, mam wrażenie. A teraz co, poduszka czy dynamit? Dynamit raczej. A że teraz nie wyjdzie, to całkiem na szczęście, tak? Gorzej, gdyby to nie było miejsce bezpieczne. Czas pada na drobny wybuch, coś mi się wydaje. I sąsiad to chyba zapamięta na dłuższą chwilę. Śmiało, sąsiedzie, nie krępuj się. Oj, oj, oj. Spokojnie, sąsiad, zdarza się. Mogło być gorzej. To kiedy mamusia uzna, że chce poduszkę? To zwróćcie uwagę, kurczę, że mamuśka w ogóle nie bierze poduszki. Od sąsiada. To jeszcze jakieś kolejne kółko tutaj sąsiada z pieskiem i nic z tego nie ma. Chyba tutaj będę musiał zrobić jeszcze ten reset. I tym razem dam poduszkę na sam początek. A dopiero później odpalę się z całą resztą dowcipów, tak? Tutaj jeszcze poczekam chwilkę, ale no... Szczerze powiedziawszy, to jest coś, czego no nie przewidziałem, tak? Zwróćcie uwagę tą właśnie zależność, jak bardzo kolejność ma znaczenie po prostu. Tutaj spojrzę, co się będzie działo, ale Jeżeli matka nie zawoła Rottweilera, to znaczy, że no, skrypty są troszeczkę niedopracowane. To trzyma poduszkę. W końcu. Właściwie okazuje się, że nie trzeba, ale no, troszkę to musiało tej sekwencji zejść mimo wszystko. Tak jest, bierz podusie sąsiedzie, bierz. Ślicznie, w końcu. Oj, biedaku. I na co ci to było? Że jest osiągnięcie czwarty sezon, czyli można dobić odcinki czwartego sezonu, które będą tutaj i słuchajcie, no, trochę tego jest. To nawet 9 punktów do zdobycia jest, no nie powiem sporo, ale póki co pójdę tutaj na maminsynka jeszcze. Rozpocznijmy. Że są tutaj motorowery. O. Dobra. Pedał. Zgadnięty niech będzie, chociaż obecnie wiadomo, jak się tutaj to kojarzy. Niestety. Bierz tą gorzałę może. I tu jeszcze jest jeż morski do zgadnięcia. Dobra, można przejść tutaj. Nie, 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 nie. Woody, gdzie ty idziesz? Kurczę, którędy? Teraz się prosi o przejście tutaj i podłożenie sprężyny pod trampolinę. Mhm. Świetnie. Można tu przejść i poczęstować barmana alkoholem. I z grilla chciał sobie zgadnąć te szczypce jeszcze. Dobra, napełnimy może tutaj wiadro pod kranem. I chyba zdążymy, nie? Mhm. Raczej tak. Tak, Woody, przechodź. To już szybciej po prostu. No, już nie składaj, dobra. I wiadro ze słoniem się przyda, jak najbardziej tak. Teraz tak, jeż morski. Z tą muszlą może. I powinniśmy skupić się... Już się nie mieści? O kurczę, tutaj szczypce do grilla. I kraby.
Może będzie lepszy pomysł. Zaraz się okaże. No. Dobra, mamy. Oho. Oj, sąsiedzie, sąsiedzie. Jeszcze tam się obrazowała rura jakaś. Więc warto bez tego skorzystać po prostu. I chyba myślę, że tutaj ta część motoroweru w tym celu bardzo się przyda. No, trzymaj to, Woody. Doskonale. Krab z fosą. I gdyby tak zrobić. I to jeszcze można było opuścić. I właśnie powinien być już pokonany według mnie, chociaż jeszcze jedno. Kładź to. I uciekaj, szybko. Uff, udało się w ostatniej chwili. I chyba to już będzie wszystko gotowe. Patrzmy na sąsiada więc. O Boże. Zwróćcie uwagę, że Olga przez tego sobie przeszła. Czyżby zapewne było na teksturkach? No to wygląda. Tam przez tutaj potasowana nieco fosa. Ciekawe, jak to się spodoba sąsiadowi. Ale myślę, że tak no... Raczej niezbyt. Oho! Jest i kombinacja. Dwa w jednym dostaliśmy. Oj. Oj, gamoniu, gamoniu. Coś pięknego. Zostało tylko jeszcze jedno, ale to będzie tutaj. Coś mi się wydaje, że sąsiad chyba jeszcze spadnie na mamuśkę. Być może się mylę, ale... Czyli tak by to było najrozsądniej. Tylko tak, on chyba zdąży skoczyć, zanim mamuszka znajdzie się tam na leżaku, więc być może to już trzeba to będzie poprawić, chociaż raz. No spokojnie, nie spiesz się, Rottweiler, nie spiesz. Daj mamie usiąść. O, proszę, jak ładnie. Oj, gamoniu, gamoniu.
Słuchajcie, no poszło o wiele lepiej niż sądziłem, że pójdzie. I zobaczcie, trzeci strajk osiągnięcie odblokowane. Kontynuujmy. I co by to można było zrobić? Bojąc w obłokach może? Spróbujmy. Dobrze, jak to wygląda tutaj na rozbudowie mapy? Wygląda fajnie. Bierz balony. I tu jest mysia dziura, czyli prawdopodobnie po mysz. Bierz Woody, śmiało. Tak kurczę, trochę mi teraz gorzej idzie. Ale raczej się wybronimy. Gdzie jest mamusia? Tak właściwie. Tam, no dobra. To już jest piesek. Balon. A gdyby tak zrobić, że balon z kranem, to nie o to chodzi, tak? To co może pieska rozwiąże na początek. Czemu by nie? Dobra, jedno zrobione. I co kolejne? Co to można by zrobić? Ups. Na dół, na dół, szybko. Szybko, Woody. I tu musisz trochę pokrążyć. Oj, oj, oj. A się no trudno, nie wyszło. To nie będę robić cięcia niestety. Ponieważ oberwałem, ale... Otóż co, mam przecież 3 życia. To trzeba się dobrze skupić. To szkoda, że sobie zrotować między tymi punkcikami. Ale to by się tak bardzo przydało. Może mysz tutaj pójdzie? Łopata, można coś przedłużyć. A może łopata zasłoni po prostu. No to może mysz. Czy jednak nie? Jeszcze raz Woody. A teraz sąsiad idzie. O nie, nie, to musimy iść do góry. I co ja tu mogę zrobić? A to może się schować. Kurczę, przeoczyłem to.
A ty co mi dasz? To może jeszcze balonik. Nie, kurczę, to powiem wam, że jestem mocno bez pomysłu na jakikolwiek dowcip. Ale... No tak, piesek został odwiązany. Co to można by zrobić? Jakby tu coś można było kombinować, żeby się nie pogniewał. Bo potem może z tą huśtawką by się udało użyć. Dobra. To jest zaklinacz lin. A tu jest góra kamieni jakaś. Ciekawie. Oj. O nie, nie chowaj się, Woody. Dobra. Udało się z chwili, ale słuchajcie, tutaj myślę, że ja sobie poziom zrobię kiedy indziej. To będzie w odcinku kolejnym. A w tym układzie zrobimy sobie jeszcze może tutaj poziom który? Popiół i zamęt może. Powinno pójść łatwiej. Dobra, bierz tutaj piesa podpalacza. Oj, trochę tego jest. Mam trzy rzeczy. I gdyby tutaj może kwiatki obciąć, z tego co kojarzę, tak się dało zrobić. I tu jest krowa. Może by z tego skorzystać. No, smacznego. Oho. Jest i defekacja. Oj, Woody, Woody. Czego ty się dotykasz? Tutaj płonąca ciecz. Dobra, jeszcze kosza Woody. Schowaj się. Ciekawe, co można byłoby zrobić. To się jakby dymiło, paruje przynajmniej. Więc biorę to. Jakaś misa. Scyzoryk. A proszę, to są jeszcze miechy. Warto by jeden wziąć w tym układzie. On się na pewno może przydać. Przechodź Woody. I na tych węglach to można by użyć. Oj, Rottweiler, Rottweiler.
Ja tutaj przejdę może. Do koszyczka. Idealnie. A jemu co się wydarzyło? Chyba nie mam pytań. No ale cóż. Tak myślę, to jeszcze nie zostało chyba? Chyba są gacie do wzięcia jeszcze. Tak przecież wyglądało. A wróć tutaj. I chciałem dotrzeć tak tego miecha na rozżarzonych węglach. Żeby trochę podkręcić temperaturę mimo wszystko. Tego nie mogę zdjąć niestety, a szkoda. Niemniej jednak. Myślę, że wypadało po prostu trochę poczekać. I zobaczyć, jak to można wyciąć numer sąsiadowi. Oczywiście będę chciał te węgle trochę podpalić. A czy bardziej chcę podmuchać. Dlatego użyję go poprawnie Woody tym razem. To trzeba utrzymać w miejscu. No śmiało, spokojnie. Fantastycznie. I teraz tu można by przejść. Poczekam sekundkę, aż muśka się schowa. I to prosi się o placek w maszynie do lodów, jakby nie patrzeć. Jeszcze musi chwilę poczekać niestety, ale liczę, że za chwileczkę sąsiedztwo uzna, że jednak chciałoby tutaj przejść. Tutaj w sumie ta krowa jest przywiązana do drzewa, więc po prostu może ją oswobodzę. No co? Odetnij tą krowę. Woody. Fantastycznie. I może do benzyna pójdzie? Fajnie, tylko teraz tak, pytanie, co mogę zrobić z tymi gadkami? Się zastanawiam.
Oj, sąsiedzie, biedaku. Tak się przesmażyło. Ale tutaj widzę, że za bardzo nic się nie dzieje. A tutaj jeszcze w sumie azbestowe gacie. Pytanie, jak to mogę podpalić? Kurczę, chyba nie bardzo. Paczkę przejść do Woody. I misa z wodą. Tam może tak. Albo tak. Kurczę, też nie. Więc jaki tutaj będzie idealny pomysł, się zastanawiam. To w sumie tak myślę, czy czegoś źle nie użyłem. Ale to może być naprawdę mocno różnie. Oho. Oj, sąsiedzie. Co ty ze sobą robisz? Tylko tu właśnie, co z tego, że ja sobie tworzyłem to wieko? To jest to dzięki, skoro z tego mi nic nie wynika. Nie tak. A to może benzyna po prostu z jego kapciami by się przydała. To też może jakiś pomysł, moi drodzy. Tylko że to właśnie no nie wszystko udaje się zrobić. Te pieluchy azbestowe, kurczę, ale z czym tych pieluch użyć? Bo tu użyć ich po prostu z przebieralnią to jest całkowicie bez sensu. I to naprawdę no... Ten zestaw może się przeoczyłem, ale zobaczę. Chociaż nie sądzę, szczerze mówiąc. No właśnie. Na tym polega cały problem, że to właśnie już nic więcej nie ma. To jeszcze może to podleję. Może tam jakiś głębszy sens.
Raczej nie. Ale skoro chciałbym użyć jeszcze tutaj tej właśnie benzyny na jego kapciach, gdy będzie w tym gabinecie, tak? Może to mi coś pomoże, ale tutaj no... Po co otwieram tą studzienkę, nie mam pojęcia. Za bardzo. Głęboka i dna nie widać, no fajnie, ale co z tego? To mi naprawdę tutaj wiele nie mówi. A tymczasem... Tak się jeszcze te kapcie poprawić. A, chcecie, czy z tego nic nie wyjdzie, moi drodzy? W tym układzie myślę, że w tym odcinku to będzie tyle. Sobie ten odcinek raz jeszcze tutaj sprawdzę, co poszło nie tak i w kolejnym odcinku już oczywiście kontynuować te przygody sąsiadów. To będą jeszcze trochę dłuższe odcinki, takie no po 3 epizody w grze minimum, żeby udało się w nich upchnąć. I zobaczymy, kto wyjdzie. Póki co tyle dla was. Trzymajcie się, pa pa.